Pięć korzyści z zakupu apartamentu nad polskim morzem. Pierwsze to wysoki popyt turystyczny. Polskie wybrzeże Bałtyku jest jednym z najpopularniejszych kierunków turystycznych w kraju. Dlatego inwestycja w nieruchomość nad polskim morzem to szansa na generowanie wysokich dochodów. Druga korzyść to potencjał wzrostu wartości nieruchomości. Regiony nadmorskie często charakteryzują się dynamicznym wzrostem cen nieruchomości. Inwestycja w takiej lokalizacji może przynieść znaczne zyski kapitałowe w dłuższej perspektywie czasowej. Cecha trzecia to dywersyfikacja portfela inwestycyjnego. Inwestycja w nieruchomości nadmorskie pozwala na dywersyfikację portfela. Nieruchomości te mogą stanowić stabilne źródło dochodu pasywnego, niezależnie od wahań na rynkach finansowych. Korzyść czwarta. Możliwość korzystania z nieruchomości. Inwestując w taką nieruchomość nad morzem, zyskujesz również możliwość osobistego korzystania z niej w okresach, gdy nie jest wynajmowana. I korzyść piąta, widoczny rozwój infrastruktury atrakcji turystycznych. Nowe inwestycje takie jak parki rozrywki, centra handlowe czy restauracje przyciągają jeszcze więcej turystów.